Dzień dobry drodzy. Dzisiaj trzecia zasada komunikacji lidera w obszarze bardzo trudnych decyzji. Poprzednie odcinki, które dotyczyły tego, w jaki sposób rozpocząć taki komunikat dotyczący dość znaczących redukcji, komunikowaliśmy 2 tygodnie temu. Możecie sobie do tego nagrania wrócić. Ja wkleję Wam link pod tym filmem, żebyście mogli sobie spokojnie wrócić do poprzednich części, ale dzisiaj zgrabnie przejdę już do trzeciej zasady i do rzeczy. Moi drodzy, bardzo często zastanawiamy się, jak to jest z komunikacją kultury organizacyjnej. Ja uważam, że najpełniej komunikację kultury organizacyjną komunikuje się w sytuacjach, które są trudne. Powiedziałabym nawet więcej, które są graniczne. Zawsze sytuacje trudne i kryzysowe to są takie sytuacje, kiedy lider do tej kultury organizacyjnej musi się odwołać. W trzeciej zasadzie, po tym jak budować wstęp i po tym jak ważny jest kontekst biznesowy, mamy trzecią zasadę: odwołuj się do wartości kultury organizacyjnej. Ludzie potrzebują wiedzieć, że ta kultura działa, więc nawet jeżeli podejmujesz bardzo trudne decyzje, to powiedz, jakimi zasadami kierowałeś się, czy wartościami, podejmując takie, a nie inne dalsze kroki. Jak to zrobił Brian Chesky, bo tutaj rozprawiamy się z tym komunikatem i rozkładamy go na części pierwsze. Brian Chesky, przypomnę, założyciel i prezes Nowojorczyk, założyciel firmy Airbnb. Pewnie znanej Państwu, może wielokrotnie korzystaliście nawet z ich usług. A zatem po wstępie i po zakreśleniu pewnej ramy tego komunikatu, o czym będzie mówił pracownikom, i po zakreśleniu całego kontekstu biznesowego, z którego wynikają zmiany wewnętrzne w firmie, Brian Chesky przechodzi do trzeciej zasady, czyli odwołania się do kultury organizacyjnej i tłumaczy pracownikom, w jaki sposób podejmował decyzje, z czego one wynikają, ale, i to chciałam podkreślić, w oparciu o przyjęte zasady i wartości. Pamiętajcie, wartości to nie jest coś zapisanego. Wartości to jest wyprowadzenie pewnych schematów, może schemat to jest złe słowo, standardów, zachowań, według których my wewnątrz organizacji postępujemy i umawiamy się na coś. Umawiamy się na coś. Brian pisze tak. Jak podeszliśmy do redukcji? Przed podjęciem działań dotyczących redukcji ważnym było dla nas, aby mieć jasny zestaw zasad opartych na naszych głównych wartościach. Oto nasze przewodnie zasady. Po pierwsze, zaplanować wszystkie zwolnienia pod kątem naszej przyszłej strategii biznesowej oraz umiejętności, których będziemy potrzebować. To jest pierwszy komunikat. Zobaczcie, co jest najważniejsze dla lidera?
Zmiana strategii biznesowej, żeby przetrwać, żeby działać, żeby móc się dalej rozwijać, potrzebujemy innej strategii i to był dla mnie jako lidera punkt pierwszy do zmian. Ale co mówi w drugim punkcie? Już w drugim, słuchajcie, zrobić jak najwięcej dla tych, których dotkną zwolnienia. W drugim punkcie. Trzeci, być niezachwianym w naszym oddaniu różnorodności. Tutaj on się odwołuje do głównej wartości Airbnb. Możecie sobie poczytać na ich stronie internetowej, jak oni rozumieją tę wartość. Ja nie będę tutaj wchodzić w szczegóły. Czwarty, zoptymalizować komunikację 1 na 1 z osobami dotkniętymi zwolnieniami. Zobaczcie, znowu ludzie. I ostatni, poczekać z ogłoszeniem jakichkolwiek decyzji do czasu dopracowania wszystkich szczegółów. Częściowa przejrzystość informacji może tylko pogorszyć sprawę, czyli dopóki nie będę mógł Wam oddać i pokazać pełnego obrazu, nie będę przedstawiał konkretów, ale już komunikuję, że będą redukcje, tłumaczę, z czego one wynikają, tłumaczę kontekst biznesowy. I trzecia rzecz, czyli trzecia zasada, powołuje się bezpośrednio na wartości firmy, które były w firmie istotne i które stanowiły pewien kodeks zachowań i postępowań w organizacji. Trzecia zasada. Zobaczcie, jak klarownie się to wszystko układa w jeden spójny komunikat. Jeszcze raz powtórzę bardzo ważną rzecz. Kultura organizacyjna, jeżeli podejmujesz bardzo trudne decyzje i musisz zredukować część firmy, a co za tym idzie to, co jest najcenniejsze, czyli musisz rozstać się z ludźmi, pamiętaj, aby powiedzieć im, z jakiego kontekstu biznesowego to wynika, ale pamiętaj też, żeby odwołać się bezpośrednio do wartości. Coś, co jest wspólnotą w tej organizacji, coś, dzięki czemu ludziom będzie trudniej, będzie łatwiej to zrozumieć i łatwiej przejść przez okres bardzo dużej zmiany. A to, w jaki sposób ci ludzie w Airbnb przechodzą, jak to jest zaplanowane, to słuchajcie, też było w części tego komunikatu i to o tym opowiem Wam w kolejnych odcinkach. Także pamiętajcie, trzecia rzecz, bardzo ważna. Jeżeli były standardy zachowań, były wprowadzane wartości do zarządzania wewnątrz Waszych organizacji, to jest to bardzo dobry moment, żebyś się na te wartości powołał, ale też żebyś je tak zakomunikował, aby wynikało z nich, jak Ty te wartości rozumiesz. Bardzo ważna rzecz. Życzę Wam dobrego tygodnia i zapraszam do kolejnego odcinka, ale także do śledzenia tych poprzednich, które będą Wam się układały w spójną całość. Jeszcze raz powtórzę, link do całości tego kontentu znajdziecie w pierwszym komentarzu. Pozdrawiam serdecznie i jak zwykle życzę Wam bardzo dobrego tygodnia.